Jest kolorowy, ma chropowatą strukturę i nadaje się do tworzenia wyjątkowych obrazów czy dekoracji. Mech chrobotek to porost zbierany w Skandynawii, który wykorzystywany jest na kreatywnych warsztatach plastycznych przeznaczonych dla dzieci i młodzieży. Podczas zajęć najmłodsi dowiadują się wielu ciekawostek przyrodniczych związanych z roślinami, a także mają okazję stworzyć swoje własne, niepowtarzalne dzieła z naturalnych materiałów.
Dzisiejsze materiały mają różną fakturę. Też można faktycznie, można je dotykać, można je badać na wiele sposobów, bo tu też są kamyczki, jest sznurek, także jakby ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Prace są na pewno wyjątkowe, każda jest inna i myślę, że to jest takie najważniejsze w, podczas wykonywania dzisiejszych zajęć. Ale to też może być taka okazja do, do tego, żeby właśnie rodzic spędził z dzieckiem więcej czasu i żeby też uruchomił przy okazji swoją kreatywność, na którą pewnie ma niewiele czasu w takim dzisiejszym zabieganym świecie i codziennym życiu.
Podczas takich sensorycznych zajęć z kolorowego chrobotka można stworzyć prawdziwe cuda. Las w słoiku, żywy obraz, kompozycję kwiatową czy świąteczny stroik. W zasadzie ogranicza nas tylko wyobraźnia. Co ważne, takie warsztaty można zorganizować w domu. Należy jednak pamiętać, że w Polsce mech chrobotek jest częściowo chroniony, dlatego nie można go zrywać samemu. Ponadto nie wolno go niszczyć czy przesadzać. Do Polski sprowadza się go z innych krajów, między innymi z Norwegii, Szwecji czy Finlandii.